Ostrości na mnie nie ma oczywiście. Halo.
Pochodzę z Dolnego Śląska. To tutaj spędziłam dwadzieścia cztery lata mojego życia, wtedy nie do końca doceniając piękne okolice, w których mieszkam. Powoli to nadrabiam i chociaż teraz mieszkam tysiąc kilometrów stąd, kiedy odwiedzam rodzinę, to wykorzystuję czas na zajrzenie w ulubione miejsca i poznanie nowych zakamarków.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym opowiem Wam, jak to jest spędzić noc w pałacu.
Dolny Śląsk to kraina zamków i pałaców. Jest ich tutaj mnóstwo, a jeden piękniejszy od drugiego. Wiele z nich na pewno znacie. Zamek Bolków, Zamek Książ czy Pałac w Wojanowie, w którym postanowiliśmy zatrzymać się na noc. Historia tego pięknego miejsca sięga początku trzynastego wieku, ale dopiero w siedemnastym wieku na tych terenach powstał renesansowy dwór. Dwór spłonął, a na jego miejscu postawiono pałac, którego właścicielem był Christoph von Zedlitz. Lista kolejnych właścicieli jest długa, a nazwiska niełatwe, więc nie będę tu łamać języka. Wspomnę Wam jeszcze, że podczas drugiej wojny światowej w pałacu mieszkali jeńcy wojenni, którzy według informacji na oficjalnej stronie pracowali w fabryce papieru w Dąbrownicy. Obecnie jest tutaj hotel i centrum konferencyjne. No i fajny basen, na który można wpaść, nie nocując na miejscu.
Witamy w Wojanowie. Do nas, do nas, miły bracie, moc atrakcji czeka na cię. Także tak, Dolny Śląsk wita atrakcjami. Pałac jest bardzo blisko, a my kierujemy się z niego do Łomnicy, ponieważ tam jest drugi pałac, który można zwiedzać, także za chwilę się tam wybierzemy i zobaczyć, jak on wygląda. E, tymczasem przechodzimy po moście nad Bobrem. Także proszę bardzo, dzisiaj nie prezentuje się za ładnie, ale jest.
W Łomnicy również jest restauracja i hotel. Jest zdecydowanie mniejsze, ale jest wybór, także nie musicie zatrzymywać się tam, gdzie my, ale zawsze możecie wybrać drugą opcję, która jest bardzo niedaleko. W Łomnicy jest również sklepik z pamiątkami, także idziemy zobaczyć, co jest w środku. Może jakieś fajne pamiątki uda nam się kupić. W sklepiku znajdziecie dużo fajnych rzeczy. Zobaczcie, nawet są przeciery i zupy pomidorowe. Są fajne różnego rodzaju soki i syropy. Nawet jest hummus. O, z czarnuszką. Ja w sumie lubię czarnuszkę. E, są jakieś krówki, a te kółbonbon to ja kojarzę ze Szwajcarii nawet. E, no i jest również jakieś rękodzieło, także można coś na pewno fajnego wybrać. A ja mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo szepczę, żeby nie przeszkadzać innym. Odwiedziliśmy sąsiadów w pałacu w Łomnicy. To wracamy do siebie na Włościa. Wojanów czeka. Jeszcze dużo atrakcji dzisiaj przed nami. Pokoje można tutaj wynająć dosłownie w całym tym obiekcie. Za mną teraz jest stajnia albo stodoła, już teraz <laughs> niestety nie pamiętam, ale drugi jest dosłownie z drugiej strony. Pokoje można wynająć tutaj wszędzie, ale oczywiście najdroższe są właśnie w pałacu. My wybraliśmy pałac z tego względu, że uznaliśmy, że jak już jedziemy na jeden noc, to fajnie będzie sobie <laughs> zaszaleć. Jesteśmy już pod samym pałacem i tutaj mam w zasadzie kilka uwag. Po pierwsze, oprócz tego, że są tutaj pokoje, jest tutaj również restauracja ogrodowa, do której udamy się dzisiaj na kolację, także myślę, że pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Ale co chcę wam pokazać, to to, że w środku e, nie ma windy. I to ma swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że nie zmieniali tutaj za wiele, no i generalnie e, nie ingerowali w to. Minusem jest to, że jeżeli ktoś jest osobą niepełnosprawną i na przykład porusza się na wózku albo o kulach, to to będzie miał ciężko z wejściem trochę wyżej. No bo są tylko schody. My jesteśmy na piętrze trzecim, także teraz e, ciśniemy do góry. I pokażę wam od razu pokój. Nigdy nie sądziłam, że to powiem, ale zapraszam was dzisiaj na zwiedzanie mojej komnaty. Ale najpierw, o, może zapalimy światło, żeby było trochę lepiej widać, co tutaj jest. No, pokój jest bardzo duży i powiem wam szczerze, że wszystko jest takie bardzo stare, klimatyczne, także bardzo fajnie to wygląda i robi naprawdę dobre wrażenie na początku.
Co prawda łóżko na razie nie sprawdzałam, czy wygodne, ale przekonamy się tak naprawdę jutro rano. Jest telewizor, który totalnie nie pasuje do wystroju, ale jakby ktoś y, czuł potrzebę obejrzenia czegoś, to jest taka opcja. Jest również gdzie usiąść, mini salonik można powiedzieć całkiem y, wygodny, bo już tutaj przetestowałam. Podoba mi się oświetlenie, są tutaj bardzo fajne, ciekawe lampy w różnych punktach y, usytuowane, fajnie to wygląda. No i tutaj troszkę się cofnę, żeby Wam pokazać, mamy wejście. No i możemy sobie tutaj usiąść, coś zjeść, pogadać, nie wiem, napić się kawy, herbaty, wody. A stąd jest bardzo fajny widok. Może uda mi się Wam pokazać te tutaj. Na inne części. Tam po prawej stronie jest recepcja. Tutaj pięknie widać fontannę. Zanim pójdziemy do łazienki, to zobaczcie jeszcze, jak z tej perspektywy wygląda pokój. A już nasze rzeczy trochę psują widok, ale chciałam Wam pokazać łazienkę, chociaż zwykle tego nie robię, bo kibelek to kibelek, wiadomo. Ale tutaj jest naprawdę całkiem fajnie to zrobione, nowocześnie, jest bardzo duża wanna. Kibelek oczywiście i z samej łazienki również jest prześliczny widok. Proszę bardzo. No dobra, a co my tutaj właściwie robimy? Słuchajcie, pomyśleliśmy, że na koniec naszego pobytu w Polsce wybierzemy się w jakieś fajne miejsce, chociaż na jedną noc, żeby trochę odpocząć, zregenerować się, zresetować się i wrócić do Szwajcarii pełni sił i energii. Wybraliśmy ten pałac z tego względu, że ma bardzo fajne baseny i na zdjęciach wydawał się takim jednym z najnowocześniejszych tutaj w tej okolicy. I tak naprawdę moja mama już bardzo długo, chyba za dwa lata albo dłużej, opowiada mi, że musimy koniecznie tutaj przyjechać, bo jest bardzo pięknie. A propos basenów, to Paweł właśnie z basenu korzysta. Ja się nie wybrałam z tego względu, że nie wiem, czy będziecie widzieć, ale poprawiałam tatuaż niedawno w Szczecinie i po prostu no nie mogę jeszcze się wybrać na basen. W każdym razie ym, sam kompleks bardzo mi się podoba, wszystko jest naprawdę bardzo fajnie zorganizowane. Ym, jeżeli chodzi o sam pokój, to jest trochę kurzu, <laughs> co będziecie mogli za chwilę zobaczyć na przebitkach. I z jednej strony to dodaje takiego, wiecie, no ja wiem, że to jest, to jest, to jest pałac, to jest stare, więc to też rządzi się swoimi prawami, że tak powiem. Z drugiej strony jednak to jest hotel, więc fajnie byłoby, żeby tego kurzu tyle aż nie było. Druga sprawa, właśnie to, co mówiłam wcześniej, czyli kwestia tego, że niepełnosprawni tutaj do pałacu się nie dostaną, ale Być może do innych budynków bez problemu, tego nie wiem, bo szczerze mówiąc nie wchodziłam do innych budynków, także nie będę w stanie Wam tego powiedzieć. Ale jeżeli jesteście osobami niepełnosprawnymi lub z osobami niepełnosprawnymi się tutaj chcecie wybrać, to zadzwońcie i zapytajcie wcześniej, zanim zabukujecie, czy jest w ogóle taka możliwość, bo sami widzicie, że no tutaj yy, w naszym pokoju za bardzo nie ma. Okej. Kolejna sprawa jest w zasadzie taka, że jest tutaj restauracja, do tej restauracji się wybieramy dzisiaj na kolację, to też chyba Wam wcześniej wspomniałam. Nie idziemy nigdzie dalej, bo tak naprawdę nie za bardzo jest tutaj wybór. Byliśmy wcześniej w restauracji w, przy Pałacu w Łomnicy, tutaj obok, na takim szybkim obiedzie i powiem Wam szczerze, że ogólnie spoko, jedzenie naprawdę okej, ale było tyle os, wiem, że to nie jest ich wina, ale było tyle os, że uciekliśmy z zewnętrza do środka, ponieważ tych os autentycznie, jak nam podali w ogóle jedzenie, to tych os zaczęło tam latać chyba z dwadzieścia i po prostu ja się trochę wystraszyłam, bo wolałabym nie być pogryziona przez nic przed powrotem. To ja idę się ogarnąć, wiecie, trzeba się zrobić włosy, zrobić jakiś makijaż, bo teraz nic nie mam, a fajnie byłoby dobrze wyglądać dla dzisiejszej kolacji, bo to taka trochę moja właśnie urodzinowa kolacja, miesiąc po urodzinach. Chciałam Was zabrać, więc musiałam wbiec tutaj na trzecie piętro, <laughs> bo myślałam, że już nagrywam vloga, to nagramy też restaurację, prawda? Restauracja jest na dole. My jesteśmy na piętrze trzecim. Czekajcie, muszę zamknąć. I powiem Wam, że jest bardzo, bardzo pusto. Ogólnie jest, prawie w ogóle nie ma ludzi, o tak powiem. No, także zaraz się przekonamy. Restauracja ma dość słabą ocenę, bo trzy i osiem, ale ja sobie to tłumaczę tak, że może przez ceny, może przez to, że wiecie, jest tutaj tak. No ale zobaczymy. Ja Wam jak zawsze szczerze powiem, jak jest. O, jeszcze jedno piętro w dół. No, także widzimy się już przy stole.
No to nasza przygoda w Pałacu Wojanów dobiega już końca i powiem wam szczerze, że ogólnie bardzo nam się podobało, ale oczywiście były minusy. Jeżeli chodzi o restaurację, w której wczoraj byliśmy, czyli restaurację ogrodową, no to powiem wam szczerze, że moim zdaniem <laughs> jeszcze sporo mogą się nauczyć. Mm, jedzenie nie było złe, ale też nie było jakieś bardzo dobre. Było takie, bym powiedziała, okej, po prostu. Natomiast bardzo, bardzo nadrabiała obsługa, ponieważ pani, która wczoraj była tam kelnerką i ogólnie ogarniała totalnie wszystko, naprawdę bardzo była sympatyczna, bardzo szybko się wszystkim zajmowała, także tutaj muszę ją zdecydowanie pochwalić. Natomiast jedzenie, tak jak mówię, dosyć, dosyć średnie. Udało nam się dojechać pod Pałac Bobrów, to jest dosłownie kilometr od pałacu, w którym teraz nocowaliśmy. I chcę podejść bliżej, żeby wam nagrać, ale trochę się boję, bo nie wiem, czy widzicie tutaj takich koleżków jeden, drugi. <laughs> Ale spróbuję, no są za bramką, więc nie powinni mi nic zrobić. Um, no ale chyba nie odważę się przełożyć kamery, żeby nagrać wam trochę lepiej ten pałac. No właśnie. Także tak, takie atrakcje. Ale powiem wam, że na tyle, na ile go widzimy. Może podejdę. No, to nie można. One pilnują, żeby nie być bliżej niż dwa metry jednak. No, to widzicie, ale na tyle, na ile... Na tyle, na ile go widać, to widać, że naprawdę gdyby, gdyby go wyremontowali, byłby przepiękny, byłby jeszcze piękniejszy niż tamten moim zdaniem. O, trochę wam może przybliżę. Zobaczcie, że nie podejdę, ale oni tutaj czekają. Zobaczcie, zrobię krok. Nie, jest okej. Jeszcze jeden krok. O, udało się, są spokojne. Ekstra, nie? Do widzenia. Do widzenia. A ten tam dalej skacze i się drze. Obydwa, zobaczcie. No my już odjeżdżamy. Także papa pieski. I teraz wybieramy się do Karpnik przez Trzcińsko. Jak będziemy jechali przez Trzcińsko, to wam coś jeszcze opowiem. Żeby dojechać do Trzcińska i do Karpnik, musimy przyjechać taki fajny mały mostek tutaj w Bobrowie. Bobrów już żegnamy. W ogóle to są bardzo ładne okolice, wiecie, tak przyjechać sobie pozwiedzać właśnie, czy w jeden dzień, czy na trochę dłużej, to na pewno nie będziecie się tutaj nudzić. Także ja tutaj reklamuję ostro mój Dolny Śląski i moją Kotlinę Jeleniogórską. A z tym Trzcińskiem to w zasadzie nie jest jakaś niesamowita historia, ale ja po prostu jakieś piętnaście lat temu, albo nawet dłużej, chyba z, ojejku, chyba z siedemnaście lat temu, byłam tutaj na y, warsztatach y, lepienia z gliny i wypalania y, takich, wiecie, jakichś ładnych rzeczy z gliny i robienia bongosów. To były takie podwójne warsztaty. Tutaj spędziłam kilka dni y, i było bardzo, bardzo fajnie. Także lubiłam takie rzeczy, lubiłam takimi rzeczami się zajmować. Fajnie.
Powoli kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że taki film o pałacach na Dolnym Śląsku Wam się podobał. Ja serdecznie polecam Wam te okolice. Tutaj jest naprawdę pięknie, jest mnóstwo ciekawych rzeczy do odwiedzenia, jest mnóstwo fantastycznych ścieżek, po których możecie się przespacerować. Są góry, możecie się gdzieś przejść, są jakieś fajne małe jeziorka. Także Dolny Śląsk zdecydowanie musicie odwiedzić, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No co, a my widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!